O Lega spadła. O co chodzi? Na jedno bicie przyszedłem. Złapałem! <laughs> Co? O co chodzi? <laughs> Ło, cały się trzęsa. Trzęsa się, ni? Co to w ogóle? Ręce mi się trzęsą, gościu. Jedno bicie, jedno bicie. Przed Majorem, patrzcie, bo ja Majora miałem grać, nie? Gdzie tu jest przechwytywanie do Margo? O, my tu, my tu gramy Majora. <laughs> Wpadłem tylko na jedno bicie. <laughs> Co tu się odjebało w ogóle? Robimy comeback na Pandorze. Ile ta lega jest warta? Ja ją sprzedaję zaraz. Ale beczka. Beczunia. <laughs> Ale beka, jeb... Jeb... Tych, co mnie wczoraj wyzywali, jak stali tu na redzie. Nie wiem, jaki to był klan. Jakiś... Nie, na pewno nie komenda. Jakiś inny klan tu stał. Bo ja lotłem... E, jak to się nazywa? Wiedźmy. Przekleństwo wiedźmy jakieś. Na palawoja. Dotyk. O kurwa. Woluju. Woluju, co to się stało? <laughs>
Твоя телка просто чушка, моя baby турбо пушка. Моя baby турбо пушка.